świętego. Amen. Módlmy się o głęboką pokorę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje. Przyjdź królestwo twoje. Bądź wola twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku teraz i zawsze i na wieki wieków amen Boże miłosierny w słabości mej często upada zmiłuj się nademno w słabości mej często upada, zmiłuj się nade mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upada, zmiłuj się nade mną. Miłosierny w słabości mej często upada, zmiłuj się nade mną, Boże miłosierny w słabości mej często upada. Miłosierny w słabości mej często upada. Zmiłuj się lade mną. Boże, miłosierny w słabości mej często upada. Zmiłuj się na mną. W słabości mej często upada, zmił się na mną. Boże miłosierny, w słabości mej często upada, zmiłuj się na mną, Boże miłosierny, w słabości, mej często. Upada. Zmiłuj się nade mną. Święta Tereso od dzieciątka Jezus, uproś mi błagam najgłębszą pokorę umysłu i serca. Módlmy się o bezgraniczną ufność w Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziony na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziony na wieki. Ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziony na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziony na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic Zabieciony na wieki, Boże dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zabieciony na wieki, Boże dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic. Nie będę zawiedziony na wieki. Boże, dobroci nieskończona, Ufam Tobie bez granic, Nie będę zawiedziony na wieki. Boże, dobroci nieskończona, Ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziony na wieki. Boże, dobroci nieskończona, ufam Tobie bez granic, nie będę zawiedziony na wieki. Święta Tereso, od Dzieciątka Jezus, uproś mi, błagam, dziecięcą ufność w Bogu. Módlmy się o wierną miłość ku Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w Niebie, Święć się imię Twoje, Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w Niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham, Kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże, i kochać pragnę na wieki. Całym sercem kocham Cię, mój Boże i kochać pragnę na wieki, całym sercem kocham Cię mój Boże. I kochać pragnę na wieki. Z całym sercem kocham Cię, mój Boże. I kochać pragnę na wieki. całym sercem kocham Cię, mój Boże. I kochać pragnę na wieki. Cię mój Boże i kochać pragnę na wieki, całym sercem kocham Cię, mój Boże i kochać pragnę na wieki. Święta Tereso od dzieciątka Jezus. Uproś mi, błagam gorącą miłość ku Bogu. Módlmy się o całkowite oddanie się Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkich. Niech wypełnia się we mnie, zawsze wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze wszędzie i we wszystkim. Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie, zawsze, wszędzie i we wszystkim. Się we mnie zawsze, wszędzie i we wszystkim Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się We mnie zawsze, wszędzie i we wszystkim Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się Zawsze wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie. Zawsze wszędzie i we wszystkim. Wola Twoja, Panie, niech wypełnia się we mnie. Zawsze wszędzie i we wszystkim. Święta Tereso od dzieciątka Jezus, uproś mi błagam oddanie się Bogu bez zastrzeżeń. Módlmy się, o pokój serca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W trudach i cierpieniach Życia doczesnego, Panie użycz mi pokoju, w trudach i cierpieniach życia doczesnego, panie użyć mi pokoju, w trudach i cierpieniach życia doczesnego. Mi pokoju, w trudach i cierpieniach życia doniosłego, panie, użycz mi pokoju. W trudach i cierpieniach życia doniosłego mi pokoju W Trudach i cierpieniach życia doczesnego Panie użycz mi pokoju W Trudach i cierpieniach życia doczesnego Panie użycz mi pokoju. cierpieniach życia doczesnego, Panie użycz mi pokoju, w trudach i cierpieniach życia doczesnego, Panie użycz mi pokoju, w trudach i cierpich życia doczesnego Panie użycz mi pokoju. Święta Tereso od dzieciątka Jezus. Uproś mi błagam głęboki pokój serca. Dzięki Ci, Boże mój, z całego serca, za łaski użyczone świętej Teresie, a w szczególności za dar dziecięctwa duchowego, którym serce jej napełniłeś. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, prowadź mnie, proszę, drogą dziecięctwa duchowego i czuwaj nade mną, bym nigdy z tej drogi nie schodził, aż znajdę się u stóp Jezusa, i Maryi, Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.